Kuchnia na drewno Moravia, model Klaudie, tym razem obudowa w kolorze grafitowym z dodatkami chromowanymi, prezentuje się wyjątkowo. Kuchnie Klaudie to kultowy model czeskiego producenta Moravia. Charakteryzują się ponadczasowym wyglądem, wyjątkową estetyką wykonania. Kuchnia na całym blacie posiada estetyczną blachę ze stali szczotkowanej, która jest przestrzenią do gotowania i podgrzewania. Po jednej stronie jest także obszerna fajerka. Na blacie kuchni jest regulacja służąca przełączaniu kuchni na tryb grzania piekarnika. Kuchnie Klaudie mają wylot spalin FI 120 po lewej lub po prawej stronie kuchni, który może być do góry, na bok lub do tyłu. Model Klaudie zaopatrzony jest w głębokie, wygodne palenisko na drewno, gdzie długość polan może mieć nawet 40 cm. Pod paleniskiem znajduje się szuflada na popiół z regulacją dopływu powietrza do paleniska, obsługiwaną przy pomocy wygodnego pokrętła. Szuflada na popiół jest bardzo praktyczna i pojemna, jest wysoka i głęboka, posiada wygodny rant, uchwyt do wyciągania. Ruszt jest wykonany z masywnego żeliwa i jest obrotowy dla szybkiego zsypywania popiołu, co jest doskonałym ułatwieniem przy czyszczeniu paleniska. Piekarnik to już prawdziwy majstersztyk. Jest pięknie wykonany, wnętrze to stal emaliowana, w środku chromowana kratka do pieczenia i suszenia. Piekarnik zaopatrzony jest także w dużą, emaliowaną blachę do ciast lub chleba. Na szybie drzwi piekarnika znajduje się termometr. Do kuchni dołączona jest także rękawica do obsługi. Na samym dole kuchni jest obszerna, pojemna, dzielona na dwie części szuflada na akcesoria i naczynia kuchenne. Kuchnia posiada także piękny, elegancki, chromowany reling, na którym można odwiesić akcesoria kuchenne. Cała obudowa kuchni wykonana jest z blachy emaliowanej o wysokiej estetyce, dostępnej w 6 kolorach: beżowym, bordo, zieleni butelkowej, czarnym, antracytowym oraz jasnoszarym. Wymiary kuchni: wysokość 85, szerokość 92,4, głębokość 60, waga kuchni 175 kg. Posiadamy także w ofercie piękne, emaliowane, żeliwne garnki. Po więcej informacji zapraszamy pod numer telefonu widoczny na filmie. Pomogę Ci dobrać odpowiednią kuchnię i wyślę ją bezpośrednio na Twój adres. Serdecznie zapraszam.